W tym filmie chciałbym Wam przedstawić bardzo ciekawe słuchawki nagłowne. Nowość w portfolio marki Soundcore, czyli model Space Q czterdzieści pięć. Czy tak jak nazwa wskazuje, posiadają technologię rodem z kosmosu? Ja nazywam się Łukasz i zapraszam na film o słuchawkach Soundcore Space Q czterdzieści pięć. Soundcore Space Q czterdzieści pięć to słuchawki bezprzewodowe z adaptacyjną redukcją hałasu, które oferują dźwięk wysokiej rozdzielczości w kodowaniu L D A C. Stabilna łączność bezprzewodowa to zasługa modułu Bluetooth w wersji pięć kropka trzy. Słuchawki te oferują wygodne dopasowanie oraz intuicyjną zmianę ustawień przy pomocy aplikacji mobilnej. W pełni naładowana bateria w słuchawkach Space Q czterdzieści pięć pozwoli Ci słuchać muzyki nawet przez sześćdziesiąt pięć godzin na jednym ładowaniu. Technologia L D A C przesyła nawet trzy razy więcej danych niż standardowe kodeki Bluetooth, dzięki czemu zapewnia wysoką jakość brzmienia nawet wtedy, gdy korzystasz z słuchawek w trybie bezprzewodowym. Producent zapewnia też więcej szczegółowości dzięki przetwornikom z innowacyjną podwójną membraną. W słuchawkach znajdziesz trzy zaprogramowane tryby, które w łatwy sposób przełączysz za pomocą przycisku na lewej słuchawce. Tryb A N C z włączoną aktywną redukcją hałasu, tryb normalny opierający się o standardowe fizyczne wyciszenie słuchawek oraz tryb transparentny umożliwiający nam słyszenie otoczenia bez zdejmowania słuchawek. Słuchawki posiadają dwa wbudowane mikrofony z algorytmem A I, dzięki czemu odbieranie połączeń staje się czystą przyjemnością. W pełni naładowana bateria w słuchawkach Space Q czterdzieści pięć pozwoli Ci słuchać muzyki nawet przez sześćdziesiąt pięć godzin na jednym ładowaniu, oczywiście z wyłączonym A N C. Z włączonym będzie to pięćdziesiąt godzin ciągłego odtwarzania. Warto również dodać, że słuchawki obsługują szybkie ładowanie. pięć minut ładowania daje cztery godziny odtwarzania muzyki. Słuchawki Soundcore Space Q czterdzieści pięć to również wysoka jakość wykonania. Dostępne są one w kolorze czarny mat z delikatnymi, metalicznymi elementami w podobnym odcieniu. Podczas testów produktowych przykładam dużą uwagę do wygody użytkowania produktu. Jestem pod wrażeniem wykonania nauszników. Wykonane z miękkich, przyjaznych dla skóry materiałów sprawiają, że możesz z nich komfortowo korzystać przez długi czas. Pozostając przy zawartości pudełka, to w zestawie znajdziemy dwa kable. Jeden mały jack trzy i pół milimetra oraz kabel U S B C na U S B A, który umożliwi nam ładowanie słuchawek. Podsumowując, firma Soundcore, wypuszczając na rynek model Space Q czterdzieści pięć, zawiesiła poprzeczkę naprawdę wysoko. Szczególnie gdy przyjrzymy się segmentowi słuchawek bezprzewodowych nausznych do tysiąca złotych. Są solidnie wykonane i po prostu ładne. Odsłuchowo są faktycznie szczegółowe, zwłaszcza w środkowym paśmie. Posiadają również dużo soczystego basu, czego często brakuje nausznym słuchawkom bezprzewodowym. W zestawie mamy porządny futerał, co dla mnie jest dużym plusem. Sądzę, że są pretendentem do top trzy najlepszych słuchawek Bezprzewodowych nausznych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i to tylko kwestia czasu, jak na markę Soundcore przystało, żeby model Space Q czterdzieści pięć zaczął być nagradzany przez liczne plebiscyty oraz magazyny audio. Link do prezentowanych przeze mnie słuchawek Soundcore Space Q czterdzieści pięć znajdziesz w opisie filmu. Jeżeli pomogą Ci w wyborze i decyzji, na jakie słuchawki postawić oraz udało mi się wytłumaczyć, dlaczego właśnie warto wybrać ten model słuchawek, to zostaw łapkę w górę oraz nie zapomnij o subskrypcji naszego kanału, żeby być na bieżąco z nowinkami ze świata audio. Do zobaczenia!